Dzień dobry, ja nazywam się Tomasz Idziaszek i w tym filmie omówię rozwiązanie zadań próbnych z trzeciego etapu dwudziestej piątej Olimpiady Informatycznej. Dzień próbny w tym etapie był dość nietypowy, dlatego że do rozwiązania były dwa zadania, a ponadto oba były wariacjami zadań, które pojawiły się na wcześniejszych etapach olimpiady. W zadaniu dwa pionki mamy nieskończoną kratkę i na jednej z jej punktów stoją dwa pionki. Mamy podany zestaw ruchów, który te pionki mogą wykonywać. Dla każdego pionka ten zestaw ruchów jest taki sam i każdy pionek może wykonać jakiś podzbiór ruchów ze swojego zestawu. I chcemy teraz tak wykonać ruchy pionkami, aby znalazły się one możliwie jak najdalej od siebie. Spójrzmy na test przykładowy. W teście tym oba zestawy składają się z trzech ruchów i każdy ruch możemy reprezentować graficznie jako wektor na płaszczyźnie. Aby pionki znalazły się jak najdalej od siebie, jeden z nich możemy przesunąć wektorem B, a drugi z nich najpierw wektorem C, a potem wektorem A. Wtedy odległość między nimi będzie równa pierwiastek z czterdziestu jeden. Widać, że na rozwiązanie składa się pewien podzbiór wektorów, dzięki któremu przesuwamy pierwszy pionek z punktu początkowego do jakiegoś punktu P jeden oraz drugi podzbiór wektorów, dzięki któremu przesuwamy drugi pionek z punktu początkowego do punktu P dwa. Popatrzmy sobie teraz na drogę z punktu P jeden do punktu P dwa. Tą drogę możemy również pokonać, korzystając z wektorów, przy czym najpierw wykorzystujemy wszystkie wektory z pierwszego podzbioru, tylko że ze zwrotem przeciwnym, a następnie wykorzystujemy wszystkie wektory z drugiego podzbioru. Jeżeli nasz zestaw wektorów oznaczymy przez S, to możemy symbolicznie zapisać, że ścieżka z P jeden do P dwa składa się z wektorów ze zbioru S oraz ze zbioru minus S, zawierającego wszystkie wektory ze zbioru S, z tym, że o przeciwnym zwrocie. Co więcej, jeżeli zaczniemy od jakiegoś punktu Q jeden i stworzymy dowolną ścieżkę, która składa się z wektorów ze zbioru S i minus S i prowadzi do jakiegoś punktu Q dwa, to istnieje rozwiązanie naszego zadania, w którym pionki przemieszczamy na odległość równą odległości pomiędzy punktami Q jeden i Q dwa. Zauważmy bowiem, że kolejność wykonywania ruchów nie ma znaczenia, ponieważ dodawanie wektorów jest przemienne, więc wystarczy wybrać wszystkie wektory ze ścieżki, które pochodziły ze zbioru S i zbudować z nich ścieżkę dla pionka drugiego, a wszystkie wektory z, pochodzące ze zbioru minus S będą budowały ścieżkę dla pionka pierwszego. Tak więc maksymalizacja odległości pomiędzy punktami P jeden i P dwa w rozwiązaniu to jest to samo, co maksymalizacja odległości pomiędzy pionkami Q jeden i Q dwa, pomiędzy którymi tworzymy ścieżkę z wektorów ze zbioru S i minus S. Czyli możemy o tym myśleć również w ten sposób, że mamy jeden pionek stojący w punkcie Q jeden i chcemy go za pomocą wektorów ze zbioru S i minus S przesunąć jak najdalej od tego punktu. A to już jest dokładnie treść zadania pionek, które pojawiło się na pierwszym etapie dwudziestej piątej Olimpiady. Jego rozwiązanie, działające w czasie n log n, zostało dokładnie opisane w książce Przygody Bajtazara, więc nie będziemy go tutaj przytaczać. Aby rozwiązać zadanie dwa pionki, należy wobec tego wykonać bardzo proste sprowadzenie do zadania, którego rozwiązanie już znamy. Do zestawu wektorów z wejścia dodajemy wszystkie te wektory z przeciwnym zwrotem i na takim nowym zestawie, który zawiera dwa razy więcej wektorów, uruchamiamy rozwiązanie zadania pionek. Wynika z tego, że rozwiązanie zadania dwa pionki również będzie działać w czasie n log n. Drugim zadaniem z dnia próbnego było zadanie trzy wieże dwa. Już sam jego tytuł sugeruje, że jest ono jakąś wariacją na temat zadania, które pojawiło się wcześniej. I rzeczywiście na drugim etapie dwudziestej drugiej Olimpiady Informatycznej mieliśmy zadanie Trzy wieże. W obu tych zadaniach mieliśmy rząd złożony z n klocków, z których każdy był w jednym z trzech kolorów. Chcemy wybrać jak największy spójny fragment tego rzędu, a następnie z wybranych klocków zbudować trzy różnokolorowe wieże. Ponadto wieże te muszą mieć różne wysokości. No i tutaj dochodzimy do różnicy pomiędzy tymi dwoma zadaniami. W aktualnym zadaniu budujemy dokładnie trzy wieże, wobec tego jeżeli jakiegoś koloru klocków nie ma w wybranym fragmencie, no to traktujemy wieżę zbudowaną z tych klocków jako wieżę o wysokości zero. A ponieważ trzy wieże muszą mieć różne wysokości, wobec tego co najwyżej jedna z nich może mieć wysokość zero. W oryginalnym zadaniu z kolei porównywaliśmy jedynie wieże o dodatnich wysokościach. Wobec tego dopuszczaliśmy taką możliwość, że dwie wieże miały wysokość zero. Tak więc w naszym wariancie zadania mamy do sprawdzenia tylko jeden dodatkowy warunek, mianowicie, żeby nie wystąpiło rozwiązanie, w których mamy dwie wieże o wielkości zero. To zastanówmy się zatem, dla jakich testów rozwiązanie oryginalnego zadania byłoby zmuszone do tego, żeby wyprodukować tylko jedną wieżę.
Najprostszy taki test to test, w którym wszystkie klocki mają ten sam kolor. Oznaczmy go przez A. Oczywiste jest, że w takim teście, niezależnie od tego, jaki byśmy wybrali fragment, to będzie składał on się z klocków o takim samym kolorze, więc zbudujemy tylko jedną wieżę. Oczywiste też jest, że rozwiązanie wzorcowe wybierze jako odpowiedź cały ciąg. Natomiast w zmodyfikowanej treści zadania dla takiego testu nie będzie istniało żadne poprawne rozwiązanie, wobec tego algorytm tutaj będzie musiał dać odpowiedź nie. Popatrzmy teraz, kiedy rozwiązanie oryginalnego zadania zwróci wieżę jednego koloru, jeżeli w ciągu znajdują się co najmniej dwa kolory. Zauważmy teraz, że w takim przypadku żaden jednokolorowy fragment o długości co najmniej dwa nie będzie poprawnym rozwiązaniem. Oczywiście, żeby zmaksymalizować wysokość tej jednej wieży, którą z tego fragmentu zbudujemy, taki fragment musiałby być maksymalny, to znaczy ani z lewej, ani z prawej strony nie można byłoby go powiększyć o klocek tego samego koloru. Natomiast ponieważ w całym ciągu mamy klocki co najmniej dwóch różnych kolorów, wiemy, że albo z lewej, albo z prawej strony będziemy mogli go poszerzyć o klocek jakiegoś innego koloru. Co oznacza, że możemy po prostu zbudować drugą wieżę o wysokości jeden, no i będzie to inna wysokość od tej pierwszej wieży. Czyli innymi słowy, znaleźliśmy dłuższe rozwiązanie. Wynika z tego, że jeżeli w ciągu mamy co najmniej dwa kolory i co najmniej dwa klocki takiego samego koloru obok siebie, to wtedy na pewno zbudujemy co najmniej dwie wieże. Pozostaje zatem przypadek, w którym każdy klocek sąsiaduje z klockami o innych kolorach niż on sam. W takiej sytuacji każde rozwiązanie, w którym budujemy tylko jedną wieżę, no, będzie miało długość jeden. Ale zauważmy, że jeżeli znajdziemy taki klocek, który po lewej i prawej stronie ma ten sam kolor, to wtedy znajdujemy rozwiązanie o długości trzy, w którym budujemy jedną wieżę o wysokości jeden i jedną wieżę o wysokości dwa. Tak więc widać, że istnieje rozwiązanie co najmniej długości trzy, więc nie zgłosimy w tej sytuacji rozwiązania jednokolorowego. Tak więc pozostaje ostatni przypadek do rozpatrzenia, w którym każdy trzyelementowy fragment zawiera klocki trzech różnych kolorów. Jak łatwo sprawdzić, wtedy ten ciąg musi być tak naprawdę prefiksem nieskończonego ciągu zawierającego na przemian trzy kolory.
Dla takiego ciągu nie istnieje rozwiązanie w naszej zmodyfikowanej wersji. Istotnie, żaden fragment jednoelementowy nie może być rozwiązaniem, bo wtedy dostajemy dwie wieże wielkości zero. Fragment dwuelementowy też nie może być rozwiązaniem, bo wtedy dostajemy dwie wieże jednego rozmiaru. Również trzyelementowy zawiera trzy wieże jednego rozmiaru, więc też nie jest poprawny. No i każdy dłuższy fragment również będzie zawierał co najmniej dwie wieże o takiej samej wysokości. Tak więc również w tym przypadku odpowiedź brzmi nie. I to, co przedstawiliśmy tutaj, to dowód tego, że rozwiązania dla oryginalnej wersji i zmodyfikowanej wersji zadania różnią się jedynie dla dwóch przypadków. Dla przypadków ciągu jednokolorowego oraz ciągu, w którym wszystkie trzy kolory występują cyklicznie. Łatwo jest w czasie liniowym sprawdzić, czy mamy do czynienia z którymkolwiek z tych przypadków i w takiej sytuacji wypisać odpowiedź nie. Natomiast dla wszystkich pozostałych przypadków uruchamiamy algorytm dla oryginalnego zadania trzy wieże i wypisujemy jego odpowiedź. Tamten algorytm również działa w czasie liniowym i został opisany w niebieskiej książeczce dwudziestej drugiej Olimpiady Informatycznej, także również nie ma powodu, żeby go tutaj powtarzać.